Bono, lubisz okazję, nie? Like occasions. Jakiś czas temu największa okazja w Polsce internetowa. Kościół za 27 tysięcy złotych z ogromną działką. Dlaczego tak tanio? Pytanie. Dzisiaj, realizując następne materiały, trafiam właśnie na tą mega okazję sprzed 3 miesięcy. Wielki hit internetu, który się pojawił nawet na różnych stronach jako naprawdę niezła okazja. Dlaczego taka tania nieruchomość? A ja już wiem dlaczego. Piękny kościół protestancki, który był wystawiony na licytacji z dużą działką przy w miarę głównej drodze za 26 tysięcy złotych. Niesamowita okazja. Dlaczego tak tanio? O, idę do środka. Ano dlatego, że podlega pod konserwatora zabytków i jest już wymagany na niego remont, więc ktoś, kto go kupił, ale nic na razie nie robi, będzie musiał zainwestować tu sporo pieniędzy, jeżeli będzie chciał z tego coś zrobić, bo poprzedni właściciel myślał, że coś tu zrobi. Niestety nic nie zrobił i cały czas ten piękny kościół, super okazja sprzed 3-4 miesięcy, wciąż stoi i pustostan cały czas jest. Nic nikt nie zaczął. No ale dzisiaj sobie taką małą zajawkę wrzucam tej okazji wystawionej na sprzedaż za 20, chyba 7 tysięcy złotych z dużą działką. No niestety poprzedni właściciel też się na tyle prawdopodobnie kupił to za 150 tysięcy, odsprzedał to poniżej 30 tysięcy, bo chciał się problemu pozbyć. Ale dla nas jako ciekawskich takich różnych rzeczy jest to ciekawa atrakcja na dzisiaj. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, gdzie pojawiają się nowe co chwilę odcinki związane z PRL-em i z różnymi ciekawymi miejscami, takimi jak też ten kościół. Kanał się prężnie rozwija, mam nadzieję, że będzie dalej się rozwijał i różne ciekawe rzeczy będą się pojawiały. Tymczasem pozdrawiam z tej miejscówki, która mnie też zaciekawiła ze względu na wartość. Do usłyszenia.